Upał tamtego letniego popołudnia w Nowym Sączu był duszny i lepki, jakby powietrze przykleiło się do skóry. Siedziałam na werandzie starego domu, który odziedziczyłam po matce. W dłoni trzymałam filiżankę czarnej kawy, mocnej jak moje myśli, które krążyły w dziwnym napięciu. Wokół pachniało kwitnącym jaśminem, a stary wiatrak przy drzwiach skrzypiał leniwie, ledwie poruszając powietrzem. Nazywam się Klaudia. Mam 42 lata. Od 10 lat jestem wdową. Mój mąż, Wiktor, był surowym i zamkniętym w sobie człowiekiem. Zmarł nagle, zostawiając po sobie nie tęsknotę, lecz ulgę. Przez lata żyłam jak trzeba matka, gospodyni, cicha uczestniczka lokalnych świąt. Ale pod tą maską perfekcyjności istniała inna ja kobieta z pragnieniami, których nigdy nie odważyłam się nazwać. Tego dnia do domu wrócił mój syn, Tymek. Miał 22 lata, studiował w Warszawie i od miesięcy go nie widziałam. Wysoki, z długimi, rozjaśnionymi słońcem włosami, uśmiechał się szeroko, jakby przyniósł ze sobą powiew innego świata. Był bosy, opalony i pachniał jak noc spędzona nad Wisłą. Mój chłopiec. A jednak nie do końca już chłopiec. Mamo, powiedział cicho, siadając na poręczy werandy. Mogę zobaczyć twój zeszyt z przepisami. Zesztywniałam. Ten zeszyt to nie tylko przepisy. To mój sekretny świat pełen nie tylko zapisków o pierogach i makowcach, ale i listów, szkiców i wierszy. Pisałam je kiedyś do kogoś. Do niego. Do R. Nigdy nie wypowiedziałam jego imienia. Był tym, co zakopałam głęboko pod warstwami codzienności. Tymek wyciągnął rękę po zeszyt, a ja czułam, jakby dotykał czegoś więcej niż papieru. Mojej skóry. Mojego wnętrza. Mimo to podałam mu go. Uśmiechnął się. Zaczął przeglądać zapisane strony, a jego palce długie, szczupłe muskały papier z niepokojącą delikatnością. Nagle się zatrzymał. Mamo, kto to R? Zadrżałam. Znalazł list. Krótki, pożółkły, zapisany moim ukochanym piórem, które do dziś trzymam w szufladzie. Słowa tam były proste, ale niosły ogień. Stara przyjaźń, odpowiedziałam cicho, udając obojętność, choć krew dudniła mi w uszach. Ale Tymek patrzył inaczej. Uważnie.
Zbyt uważnie. I wtedy coś poczułam. Coś, czego nie powinnam czuć. Uczucie, które przez lata zakopywałam, wróciło. Ale nie tak, jak się tego spodziewałam. Tymek przez kolejne dni krążył wokół mnie inaczej. Obserwował. Zadawał pytania o przepisy z tym błyskiem w oku, jakby szukał ukrytej wiadomości. Ta litera wygląda, jakby ktoś był zakochany, mamo, powiedział pewnego wieczoru, popijając herbatę. Uśmiechnęłam się krótko, ale cała się spaliłam od środka. Kiedy wychodził spod prysznica z wilgotnymi włosami i ręcznikiem owiniętym nisko wokół bioder, nie potrafiłam od razu odwrócić wzroku. Moje ciało zareagowało instynktownie: dreszcz, ścisk w brzuchu, oddech przyspieszony. A potem poczucie winy, wstyd i fascynacja. Czy on wiedział? Czy czuł to samo napięcie unoszące się w powietrzu jak para po gorącej kąpieli? Wiedziałam, że coś się zmienia. Że linia, której nigdy nie miałam przekroczyć, nagle stała się rozmyta. I właśnie wtedy, pewnego popołudnia, zaproponował, by pójść nad Dunajec. Powiedział, że musi ochłonąć. Ja też. Poszliśmy. Cicho. Piasek był mokry, a woda obmywała nasze stopy. Zachód słońca malował niebo w odcieniach purpury i brzoskwini. Ludzie w oddali, dźwięki ciche i dalekie. Tymek zatrzymał się. Spojrzał mi w oczy. Mamo, nie mogę przestać myśleć o tym liście. Chciałam uciec wzrokiem, ale on ujął moją dłoń. Lekko. Ciepło. Nasze palce się splotły. Nie odpowiedziałam. Tylko patrzyłam. I w tym spojrzeniu było wszystko. Nie pocałował mnie. Jeszcze nie. Ale ja już wiedziałam, że ten moment nadejdzie. I że nie będę umiała się cofnąć. Od tamtego spaceru nad Dunajcem wszystko stało się bardziej intensywne, choć nikt nie wypowiadał słów, które wisiały między nami jak ciężkie chmury nad miastem. Powietrze w domu gęstniało z każdym dniem. Każdy dotyk, przypadkowy muśnięcie dłoni, spojrzenie przy śniadaniu niósł ze sobą ukryte znaczenie. A ja coraz częściej budziłam się w nocy z twarzą spoconą od snów, których nie potrafiłam opowiedzieć nikomu. Pewnego wieczoru, kiedy niebo rozdarł pierwszy grzmot, a burza zaczęła nadciągać z gór, Tymek zapukał do drzwi mojej sypialni. Deszcz bębnił w parapet, jakby cała natura ostrzegała mnie, że coś się zbliża.
Zostawiłem ładowarkę, powiedział. Stał w progu, mokry do kości, jego koszula przyklejona do torsu. Włosy miał rozczochrane od wiatru, oczy błyszczące. Trzymałam zeszyt z przepisami na kolanach, nie wiedząc, co zrobić z rękami, głosem, oddechem. Wejdź, usłyszałam swój głos, obcy, drżący. Usiadł na podłodze, jakby nic się nie stało. Jakby nie dzieliła nas żadna przepaść. Mamo, ja już nie mogę udawać. Spojrzał na mnie z dołu, jego kolana były zgięte, dłonie oparte o uda, a wilgoć z jego ciała parowała w zamkniętym pokoju. Poczułam, jak całe ciepło wypełnia mi piersi i kark. Nie odsunęłam się, gdy dotknął mojej kostki. Jego palce przesunęły się po rajstopie powoli, jakby badały teren. Miałam na sobie starą, granatową koszulę nocną, którą kiedyś uznawałam za skromną. Teraz wydawała się zbyt cienka, zbyt prześwitująca. Ja też nie umiem, wyszeptałam. Nie pocałował mnie. Znowu. Ale przesunął dłoń po mojej łydce tak, że skóra mi zapulsowała. A potem wstał i wyszedł bez słowa. Po tej nocy nie mogłam spać. Leżałam bez ruchu, wsłuchując się w dźwięki kropli na dachu i bicia własnego serca. Rano wszystko wydawało się spokojne. Tylko ja już nie byłam tą samą kobietą. Ubrałam się uważnie, cienka beżowa sukienka w kwiaty, przewiązana w talii, do tego sandałki z cienkimi paskami i lekkie perfumy z nutą jaśminu. Zbyt dużo jak na zwykłe śniadanie z synem? Może. Ale ja nie mogłam inaczej. W kuchni panowała cisza. Tymek już był tam. Pił kawę. Jego włosy jeszcze wilgotne po kąpieli, klatka piersiowa ledwo zakryta białym t-shirtem. Spojrzał na mnie, jakby pierwszy raz widział mnie jako kobietę. A ja pozwoliłam mu. Pachniesz jak noc latem, powiedział nagle. Spuściłam wzrok. Ręce drżały mi nad filiżanką. W ciągu dnia próbowałam odwracać uwagę porządki, wycieranie kurzu, zakupy. Ale wszystko było przesiąknięte tą niepokojącą obecnością. Wieczorem znów burza. Tymek znów w drzwiach. Mogę posłuchać twoich wierszy? Zapytał cicho. Wiedziałam, że nie chodzi o literaturę. Ale podałam mu zeszyt. Usiadł na kanapie, a ja obok niego.
Ten jest o nim, prawda? Wskazał palcem na jedną ze stron. Skinęłam głową. Zazdroszczę mu. Zamarłam. Nie odpowiedziałam. Nie musiałam. To była nasza druga cisza. Znów więcej powiedziała niż 1000 słów. Dni mijały, a ja wciąż nie mogłam rozpoznać siebie w lustrze. Kobieta, którą tam widziałam, miała spojrzenie zbyt żywe, jakby codziennie ocierała się o coś niebezpiecznego, jakby wciąż czekała na dotyk, który nie powinien się wydarzyć. W mojej szafie pojawiły się inne sukienki, te, które dotąd uważałam za zbyt kobiece, zbyt niemądre. Jedną z nich założyłam w tamto sobotnie popołudnie, ciemnoczerwona, dopasowana, z odkrytymi ramionami. Do tego delikatny złoty łańcuszek, perłowe kolczyki i sandały na cienkim obcasie. Patrząc na siebie, poczułam się jak postać z własnego wiersza. Tymek siedział na tarasie, pochylony nad zeszytem. Przepis na pierogi zamienił się w poezję o namiętności i tęsknocie. Ten fragment wskazał na stronę z datą sprzed 20 lat. To o waszym pierwszym spotkaniu, prawda? Tak, przyznałam, nie próbując już kłamać. Spojrzał na mnie z taką intensywnością, że poczułam, jakbym została rozebrana jego wzrokiem do warstwy, której nikt jeszcze nie dotykał. Mamo, czy on kiedykolwiek cię całował tak, że zapomniałaś, jak się oddycha? To pytanie uderzyło we mnie jak fala. Zamiast odpowiedzieć, wstałam i weszłam do środka, zostawiając go samego. Potrzebowałam dystansu, chłodu, czegokolwiek, co nie pachnie jego skórą. Ale nie minęło 10 minut, a on pojawił się za mną. W kuchni. W ciszy. Podszedł do mnie, stanął tuż za moimi plecami. Nie dotykał mnie, a jednak czułam ciepło jego ciała. Przepraszam, powiedział szeptem. Odwróciłam się. Za co? Za to, że chcę wiedzieć, jak to jest być tym R. Zamarłam. Po raz pierwszy poczułam, że to już nie tylko napięcie. To była gra, w której nie było już granic. Tej nocy nie mogłam spać. Włożyłam cienką koszulę nocną z białego jedwabiu, która szeleściła przy każdym ruchu. Leżałam na boku, wsłuchana w odgłosy domu. Usłyszałam kroki. Tymek wszedł do pokoju bez słowa, jakby to była jego codzienność. Trzymał w dłoni zeszyt. Mamo, to mój ulubiony fragment. Usiadł na łóżku.
W jego głosie było coś kruchego. Jakby to on bał się bardziej niż ja. Chcesz, żebym ci go przeczytała? Zapytałam cicho. Skinął głową. Zaczęłam czytać. Głos drżał. On patrzył. Jego dłoń powoli zsunęła się na moje kolano. Przesunęła się w górę, zatrzymując się tuż pod krawędzią materiału. Zamknęłam zeszyt. Wystarczy na dziś. Nie protestował. Ale zanim wyszedł, pochylił się i musnął moje czoło ustami. To był najbardziej niewinny i jednocześnie najbardziej niedozwolony gest, jakiego doświadczyłam. Po tamtej nocy dom stał się przestrzenią, gdzie każda chwila tętniła niedopowiedzeniem. Zamiast rozmów cisza. Zamiast gestów spojrzenia, które zatrzymywały się w pół drogi. W powietrzu wisiało coś, czego nie dało się już cofnąć. Starałam się wrócić do codzienności. Włożyłam lnianą sukienkę w kolorze mleka, z drobnymi guziczkami z przodu. Do tego skórzane baleriny i beżowy sweter narzucony luźno na ramiona. Na szyi zawiesiłam srebrny wisiorek w kształcie klucza, prezent od matki. Ale ubrania nie zmieniają wnętrza. W kuchni Tymek jadł śniadanie. Popijał herbatę, czytając jakiś artykuł na telefonie. Dobrze wyglądasz dziś, mamo, rzucił, nie podnosząc wzroku. Zacisnęłam dłonie na krawędzi blatu. Dziękuję. Nie musieliśmy mówić więcej. Wszystko było już wypowiedziane, choć nigdy na głos. Po południu zadzwoniła sąsiadka z pytaniem, czy pomogę jej zawieźć stare zasłony do pralni. Chciałam wyjść. Potrzebowałam tego. Ale Tymek spojrzał na mnie tak, jakby chciał coś powiedzieć. Poczekaj, mamo. Chcę ci coś pokazać. Zawahałam się. Zaprowadził mnie do swojego pokoju. Na biurku leżał nowy zeszyt. Pisałem. Od kiedy tu jestem? Otworzyłam pierwszą stronę. Zobaczyłam wiersz. O kobiecie. O dotyku, którego nie było, ale który palił skórę. To o mnie. Zapytałam.
Nie odpowiedział. Zbliżył się do mnie, zatrzymując się tak blisko, że poczułam zapach jego skóry, mieszanina mydła i ciepła. Zrobił krok do tyłu. Chcę, żebyś wiedziała, że ja nie żartuję. Ale nie zrobię nic, jeśli nie powiesz mi, że tego chcesz. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Tej nocy długo stałam pod prysznicem. Woda spływała po moim ciele powoli, jakby chciała zmyć wszystko. Myśli, wspomnienia, pragnienia. Ale nie potrafiła. Wyszłam w białym szlafroku, z mokrymi włosami. Tymek siedział na kanapie w salonie, w piżamie, z zeszytem w dłoni. Spojrzał na mnie i uśmiechnął się. Chodź, poczytam ci. Usiadłam obok. Jego głos był spokojny, czuły, pełen emocji, których nie wypowiadał na co dzień. A potem położyłam głowę na jego ramieniu. I on objął mnie. Tylko tyle. Ale to objęcie było jak wyznanie. Jak cisza, która krzyczy. Nowy Sącz tonął w sierpniowym skwarze, który wnikał w każdą szczelinę domu, w każdy zakamarek mojej duszy. Powietrze było ciężkie od niewypowiedzianych słów, które krążyły między mną a Tymkiem niczym owady przyciągane do światła. Od dnia, kiedy położyłam głowę na jego ramieniu, nic nie było już takie samo. Nie dotknęliśmy więcej siebie, nie przekroczyliśmy granicy, której tak długo unikaliśmy. Ale każde spojrzenie, każde muśnięcie dłoni o dłoń w kuchni czy na schodach było jak błyskawica zapowiadająca burzę. Zaczęłam unikać jego obecności. Wychodziłam wcześniej na zakupy, odwiedzałam starą ciotkę w Limanowej, pomagałam sąsiadce z ogrodem. Wszystko, byle nie być z nim sam na sam w dusznym domu. Ale on milczał. Nie narzucał się. I to milczenie bolało mnie bardziej niż jakiekolwiek słowa. Pewnej nocy nie wytrzymałam. Otworzyłam zeszyt, ten stary, z przepisami i listami. Szukałam, nie wiedziałam czego. Może odpowiedzi, może usprawiedliwienia. Znalazłam nowy liścik, którego wcześniej tam nie było. Jego charakter pisma, niepodpisany, ale rozpoznawalny. Nie wiem, gdzie kończy się matka, a zaczyna kobieta. Ale wiem, że tęsknię za tobą, nawet będąc tuż obok. Serce zaczęło mi łomotać. Nie spałam do świtu.
Kiedy tylko słońce przebiło się przez zasłony, wstałam, ubrałam się powoli w grafitową, dopasowaną sukienkę z drobnym dekoltem, do tego lekkie pantofle i cienki czarny pasek w talii. Bez biżuterii. Bez perfum. Chciałam czuć tylko siebie. Wyszłam na werandę. Tymek już tam był. Jakby czekał. Dostałam twój list, powiedziałam cicho. Wiem. Zapanowała cisza. Nie wiem, co z nami będzie, przyznałam. Ale wiem, że coś się wydarzyło i nie możemy tego cofnąć. Wstał. Podszedł. Zatrzymał się centymetry ode mnie. Nie chcę tego cofać. Poczułam jego dłoń na moim karku. Ciepłą, pewną. Nie teraz, wyszeptałam, odsuwając się delikatnie. I on zrozumiał. Uśmiechnął się lekko, ale w jego oczach pojawiło się coś ciemniejszego. Coś, czego się bałam. Tego samego dnia, wieczorem, zniknął. Nie zostawił wiadomości. Jego pokój był pusty. Zeszyt zniknął razem z nim. Przez dni, tygodnie, milczałam. Czekałam. Płakałam. Próbowałam zrozumieć. Aż pewnego wieczoru, kiedy słońce tonęło nad miastem, znalazłam kopertę w skrzynce. Bez znaczka. Bez adresu. W środku był tylko jeden wers, napisany jego ręką. Jeśli chcesz, znajdziesz mnie tam, gdzie wszystko się zaczęło. Zadrżałam. Bo wiedziałam. Dunajec.